Witam was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku osiem. Słuchajcie, to już jest chyba... Który? szesnasty? siedemnasty? Kurczę, nie pamiętam już nawet numerku. Ale witam was bardzo serdecznie z tej strony Janinka Bosia. Ej, dzisiaj jesteśmy oczywiście na gospodarstwie. Ajajaj, słuchajcie, w końcu, w końcu. Nie bez powodu, nie bez powodu stoję tyłem w, ta, w kierunku gospodarstwa. Zobaczycie za chwilę, ale najpierw łapeczka w górę i subik. Nie bądźcie dranie. Może na piętnaście tysięcy bym pokazała twarz. Ale dobra, dobra, słuchajcie, odwracamy się, jak dobrze pamiętacie. O, już tu lekko widzicie, lekko uchyliłam wam rąbka tajemnicy. Jak dobrze pamiętacie, w ostatnich odcinkach, no, były tam problemy z tą oborą i w ogóle, a jakieś urzędniki, a, a szkoda gadać. No ale dobra, końcowo przyjechała ekipa budowlana, babrali się tym, skurczybyki, tyle czasu się babrali, ale w końcu postawili, w końcu postawili łosie jedne. Patrzcie, patrzcie jak pięknie. Już ja tu zdążyłam, zobaczcie, trawkę zasadzić. Tu to, tu tamto. Kto nie widział, to oczywiście dużo pracy było robione na live'ie. Oczywiście zapis live'a jest zostawiony, więc jeżeli ktoś chce zobaczyć, to ej, zapraszam serdecznie. Zobaczcie, nawet już tutaj ej, zdążyliśmy Ursuska zaparkować. Ej, na razie maszyn jeszcze po, nie poznosiłam. Nie, nie zaparkowałam oczywiście, jakbym kurwa miała maszyny nosić, przepraszam. Eee, no ale, ale wszystko, wszystko w swoim czasie. Wszystko w swoim czasie, ale dobra, pokażę wam, pokażę wam, jak to wszystko tu wygląda. Popatrzcie, jak pięknie tu się wszystko otwiera. A zobaczcie, tu jeszcze taki zbiornik, to na gnojówkę chyba. Ale dobrze, że zrobili, bo ja tam mam jeden zbiornik, ale to tutaj też się może lać, to nie ma problemu. I zobaczcie, i mamy krówki, mamy krówki. Ja tu wieżeję otworzyłam, żeby się trochę przewietrzyło im, bo zobaczcie, oni na razie akurat no nie mają posłane, nie mają posłane, stoją w gnoju po kolana, ale tak szczerze, no co to przeszkadza, no. Ej, krowa postoi w, w gównie po kolana, no to chłodniej jej będzie, nie? A ciepło akurat jeszcze jest w miarę, to e, nic się nie stanie. Tu jak pościelimy, to słoma będzie i nie będzie widać. To nic nie szkodzi, nie jałowka? No, dobra, ale to nie wszystko, co mam wam do pokazania z tą oborą. A czekajcie, tu są drzwiczki.
A one zaperte. One zaperte chyba. Nie. Nie, one się nie... Nie, bo ja powiedziałam, powiedziałam do budowlańców, a zaspawaj tam i te drzwi, bo ja nimi nie będę i tak chodziła. I zaspawali. Serio się posłuchali. Patrzcie tu. No tu to jest cyrk. Patrz jak kozacko. Jakie poddasze. Ja pierdykam, zobaczcie jak wszystko ładnie widać stąd. Zboże widać jak ładnie rośnie. Tu wszystko, ale kurde, wiecie po co jest te poddasze. Zobaczcie, tu wieżeja są otwarte, bo oczywiście też da się je zamknąć, o. Ale są otwarte, bo już są przygotowane. Tutaj e, weźmiemy Zetora, e, wozem przywieziemy ciuki i tu będziemy wrzucać na górę ciuki. I słuchajcie, sobie poukładam. E, tutaj sobie poukładam jakieś siano, e, trawę, a tu poukładam załóżmy e, słomę i patrzcie, to jest cyrk, te włazy się otwierają normalnie. No, kurwa, otwórz się. O, e, i patrzcie, o, cholera, jaki ciężki. O, i tu się normalnie teraz da zrzucić, wiecie, ciuka czy coś. No bera to się nie zmieści, a ja nie mam siły, żeby ją tu rozwijać czy co. No ale ciukiem se pierdyknę z góry, a co mi szkodzi, nie? No i tak samo z drugiej strony, zobaczcie. O kurde, cholera, ciężki, o, o. Dobra, już nie będę zamykała, bo się cała spociłam. No ale zobaczcie, ciuka będę zebrała i cyk. I wiecie, i o porządek będzie ile? dziesięć minut i do domu, na odpoczynek, na flaszkę. Nie będzie, wiecie, męczarni z tym wszystkim. Tylko rach, pach, cyk, cyk i zrobione. No ale ten kurde gnój tu trochę. Ach. A bo to tak wydeptały, bez pojęcia, cholera bita. Czekajcie, zamkniemy tam z jednej strony jedne wieżeja starczo, a tu żeby im za bardzo nie wiało, bo zaraz się rozchorują. O, czekajcie, tylko ja tego se teraz gaszę, może nim przyjechała z belowania i żem zapomniała zgasić cholery jednej. Paliwo pali, a teraz wiecie jakie paliwo drogie. Szkoda, kurczę, bele, paliwka. Dobra, kolejna rzecz, idziemy wam pokazać. Pójdziemy tędy. Patrzcie jak fajnie. Fajnie zrobiliśmy. O, tutaj. I patrzcie, dróżka jest zrobiona. Tu na pryzmę będziemy kukurydzę kosić, już niedługo pewnie. I tu jest dróżka i patrzcie co tu mamy. Patrzcie co mamy. Kurde bele, krówki, eee, świnki. Świnki mamy. Czekajcie, zrobię zdjęcie.
O, świnki sobie chodzą i to zobaczcie, jakie ładne czarnuszki. Patrz, patrz jaka wesoła chodzi. Najedzona, bo tu jedzenia pełno ma. Zobacz, cztery tylko, tylko cztery na razie, ale ja sobie tak myślę, a czego więcej tych świnek w sumie? Cztery będą w sam raz, co tu, co tu więcej kupać, nie? No i akurat mój sąsiad miał cztery na sprzedanie, mówi, a co ty tam, co będziesz kupowała, Janina? Ej, od kogo? Tu weź ode mnie, bo to pewniak, wiesz, że, że dobrze chowane, dobrze karmione. Ja mówię, no kurde, no to... Ej, no jak to, po co ja tu będę dawała jakiemu obcemu chamowi zarobić, nie? Lepiej dać sąsiadowi. A to ja z tym sąsiadem dobrze żyję, słuchajcie, bo, bo to ten sąsiad, co mi tam e, krowy przechowywał przez tyle czasu, co, co tej, co, co obory się mnie miała, no to już głupio mi było odmówić, nie? Ty, a może byśmy tak z jedną na obiad wzięli? Nie, nie, Janinka, spokojnie. One za młode jeszcze, dobra. Idziemy, bo mi głupie pomysły przychodzą widzowie do głowy. Aj, aj, aj. Tylko kurde te... Aj, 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 te trochę świniaczki nie mają jedzenia. Wodę mają, a jedzenia trochę... Trochę ciężko. Może bym im co nakarmili, co? Dobra, tylko najpierw y, zaniesiemy dla tych, dla... Dla krówek. Dla krówek zawieziemy jedzenia, ale to weźmiemy żuka, żebym ja nie ten, nie musiała latać. O patrz, a on nie odpali teraz. Dobra, odpalił. E, weźmiemy żuka, przetransportujemy ze, ze dwa, trzy ciuki może. E, albo nawet cztery. Nawet cztery. Już nie będę go gasiła złoma, bo mi później nie odpali. Wezmę jedno sianko. Sianko to lżejsze przynajmniej, bo trawa to już trochę waży. Dobra, siano. I cmykniemy tam. O, możemy od razu wytestować, jak włazy działają. Tylko ja nie wiem, czy ja tak dorzucę wysoko. Ja nie wiem, czy ja tam dorzucę tak wysoko na tą, e, na ten strych. Najwyżej będę musiała turem se podać. Ale może, może się uda, zaraz zobaczymy. Tylko dojedziemy tym śrotem. I... Aj, kurde, żem zaparkowała tutaj tego Zetora. Sam raz, cholera. Sam raz. O, dobra, jak tak będziemy stali, to ci ja dorzucę. Och! Ty, chyba...
O cholera, do połowy, do połowy obory żem rzuciła. Ja to jednak mam siłę. Jak Pudzianowski, cholera bita. O, tylko cykam. No i dobra, idziemy po drabce, zobaczymy jak to tam. Czy to da radę? Tak za... Ej, tak karmić te krówki. Cholera. Ja zawsze wiedziałam, że to niedobry pomysł po dwóch flaszkach po drabinie chodzić. No i działa. Chyba nie jedzą. Tak mi się wydaje. O, jedzą, ty, zadziałało. O kurwa, w gówno wpadło. Karamba, czekaj. O, chodź, trzeba to wyciągnąć. O, ty, zeżerli. Zeżerli, nic nie zostawili, nic nie widać. Ja pierdzielę, parę krów, a takie żarłoki, że masakra. Dramat. Dobra, ale się pozbiera ten... A, jeszcze tu ja mam belkę. I słuchajcie, wiecie co jest najlepsze? Że patrzcie, tutaj wieżeja są na tyle duże, że na spokojnie mogę przejechać sobie zetorkiem. Czekajcie, tylko tego żuka jeszcze odstawimy, pojedziemy, żeby on nam tu nie parkotał. Rzęch jeden. O. I to jest właśnie fajne, że te wieżeja są na tyle wysokie, że można sobie na spokojnie e, wjechać. Oj, tylko czy ja wcofię? Że na spokojnie sobie można wjechać zetorem, jeszcze nawet z podniesionym turem, bo ta poprzednia obora, którą mieliśmy, którą no niestety z biegiem niefortunnych zdarzeń musieliśmy wyburzyć. Ojć. Eee, no miała za małe wieżeja i zetor nie wchodził. Nie wchodził, bo można było dach urwać w cholerę. A tu na spokojnie można wykręcić, a ja chcę tam wjechać, bo w Sipmie mamy tą belkę, belę siana mamy całą. To ja od razu tam wykipruję, żeby nie, nie musieć tego targać, nie? To wykipruję im tu na przejściu i oni sobie będą powoli jeść, tu się będzie rozwijało i, i będzie w sam raz. Dobra, tylko sznurek tu puści Sipma i... O, i proszę, i od razu tu rozłożyliśmy siano i krówki będą zadowolone. Proszę bardzo. Można jeszcze od razu Sipmę zaparkować, bo ja akurat z pola widzowie niedawno wróciłam. No, transmitowałam prace polowe na żywo. Także jeśli ktoś nie widział, to zapraszam na, e, na powtórkę z live'a. Dobra, zaparkujemy. Widzicie, ja już wprawiona tutaj cofać w te zakamarki. To już za, zaraz wszystko prawie idzie. O, kosiarkę nie zaczepię nic, wprawa jest. Dobra, odczepiamy i wyjeżdżamy.
No i elegancko. No nie wiem, myślę, że wszystko wam tu pokazałam, co, co nowego się wybudowało, co tutaj się zadziało. No ale powiem wam, że roboty jeszcze trochę jest do robienia, kurde. Plany są, plany są, ale to na razie nie będę zdradzała. Trzeba będzie zrobić coś z tymi Ursusami. I jeszcze mam pomysł zakupić samochód. I jeszcze mam dwa inne fajne pomysły, ale o nich na razie nie chcę rozmawiać. Ej, będzie się działo, obiecuję, obiecuję, że będzie fajnie. Oby tylko mi tutaj sprzęt komputerowy pozwolił na montowanie filmów, to będzie dobrze. No a dzisiaj dziękuję już wam za oglądanie, widzowie. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie i widzimy się niedługo. Do widzenia, papatki, zdrówka życzę serdecznie.